And no one makes me feel like you do. And no one sets my body on fire. And no one gives me shivers like you. Oh, no one does it better.
Hejka, hejka, witam Was bardzo serdecznie, jestem Marta i jesteście na kanale Enjoyment, a dzisiaj czeka nas SPRAWDŹ TO!
Krzysiu? Będziemy testować rzeczy, które u nas się magicznym sposobem pojawiły po prostu tak. Siedzimy i tak jeb, są wszystkie na stole po prostu.
<laughs> I to jest śmieszne.
Chcieliśmy zrobić to trochę inaczej niż tam większość osób. Pokazuję po prostu, reklamy, które są na AliExpress.
Reklamy, nie wiedząc, jak to działa.
Nie wiem, jak to działa właśnie. My chcieliśmy to przetestować, żeby od razu pokazać wam
Czy warto to mieć i czy jest faktycznie przydatne. Także jeżeli jesteście ciekawi takich rzeczy domowo, samochodowo, fajnych, gadżetowo, to zapraszamy do oglądania. Pierwsza rzecz, o!
kamera. Mamy tutaj kamerę samochodową. Co jest fajne i co wam na pewno się też spodoba.
Do jednego z Was, jednej, trafi właśnie ta kamera samochodowa. Musicie subskrybować kanał, udostępnić ten film u siebie i komentarz, który dostanie największą liczbę łapek w górę. Przesyłajcie sobie znajomym, bardzo dalekim koleżankom, którym widzicie tylko ich w Biedronce. Cześć! To zapraszamy i wszystko znajdziecie w opisie, dokładne warunki, jak to wygląda. A tymczasem test kamery, <laughs> którą macie dostać, więc warto było wiedzieć, jak działa.
Może go tutaj otworzymy. Zestaw składa się z kamery. Najważniejsza część to jest właśnie
Ja będę jak ta piękna kobieta, która zawsze stoi i pokazuje.
kamera. Kamera jest o tyle fajna, że możemy ją zamontować zarówno do przodu, jak i do tyłu. Podczas nagrywania zbiera też głos. Możemy też to wyłączyć, żeby było bez głosu.
Ale czasami warto to włączyć, bo jeżeli ktoś Wam zajedzie drogę, jest taka sytuacja bardzo awaryjna, to można szybko powiedzieć numer rejestracyjny i na kamerze się nagra. Więc tak przemyślałam, że to jednak jest dobre.
No, spoko.
No też nagrywa, jak obgadujecie innych ludzi, więc uważajcie, komu udostępniacie kartę z kamery.
Nie ma żadnego tutaj podglądu, ale jest to moim zdaniem fajne. Nie wiem jak ty, ja uważam, że jest to spoko, bo nie świeci nam nic po oczach. Jak jedziemy, to nas nie rozprasza, nie mamy tego widoku.
Tak.
Jak tylko chcemy coś sobie podejrzeć, to wystarczy włączyć smartfona i
Bo ona jest bezpośrednio połączona z naszym telefonem, więc cały podgląd mamy, tak jak Krzyś mówi, na smartfonie. A to jest bardzo malutkie i nie zawiera dużo miejsca na szybie.
nagrywa też, gdy wyłączony jest samochód. To jest tylko, że ona wtedy nagrywa taką jedną klatkę na sekundę.
Tak.
Tak to tam nagrywa i wtedy jest taki poklatkowany po prostu obraz.
Gdy ktoś coś będzie gmerał przy waszym samochodzie i go ruszy, to kamera prawdopodobnie zrobi zdjęcie.
Znaczy ja wystarczyło, że ją dotknęłam, to za każdym razem cykała foto. Kamera zapisuje na karcie SD, może zapisywać również w chmurze.
Tutaj wystarczy połączyć się telefonem i zgrywasz sobie na komórkę to ten film, który Cię interesuje, ten urywek, no nie? Możesz też zablokować ten urywek, żeby się nie nadgrywał.
Dokładnie.
Ale co jest mega, mega fajne, to kamerę do szyby, no nie? Na takim czymś się przyczepia. W taki sposób. I najważniejsze jest to, że przyczepia się ją właśnie na czymś takim, na takiej szybce jak do telefonu. Że bardzo łatwo jest to zdjąć później.
Ta kamera ma też nadajnik GPS, więc jeżeli ktoś odpukać zwinąłby wam samochód i jeżeli będzie na tyle tępy, żeby nie wyrzucić kamery, <laughs> to będzie wam mówiła, gdzie auto się znajduje.
Po to, żebyś sobie mogła trasę później odtworzyć.
Że co?
Ona nie łączysz się z nią przez internet.
Jeżeli ktoś zwinie i wywali kamerę, a my ją znajdziemy, to możemy odtworzyć, którędy jechał?
Tak.
O ja! Czyli jeżeli ktoś wam zwinie samochód, wywali tą kamerę, a wy ją znajdziecie, to możecie odtworzyć, gdzie on był. Teraz już nie wiecie, ale możecie zobaczyć, gdzie se jeździł.
Długi kabel. To jest mega fajne, żeby schować ten kabel gdzieś tam pod uszczelką.
Plastikiem.
Tak, bo tak go przeprowadzaliśmy, żeby go nie było widać. Mógłby dla naszego samochodu być o metr co najmniej dłuższy.
Tak.
Wtedy moglibyśmy go lepiej schować i na pewno kupimy sobie większy kabel. Noc i dzień.
Tak, sorry, no.
W słoneczny dzień i tak dalej nie oślepia jej, bo to sprawdzaliśmy, jak jechaliśmy po stolik.
Nie. Pod światło, przy zachodzie słońca, przy wschodzie słońca nie jeździliśmy.
W nocy widać, lepiej widać przez miasto oczywiście, bo przez miasto mamy tam jeszcze jakieś pośrednie światła.
Tak, poboczne, gdzie lampy świecą i jakby doświetlają cały samochód i ten strumień światła, który daje nasze auto, nie jest aż tak rażący, no nie?
Tak. Mhm.
W tą rejestrację przed nami.
Dodam tylko, że jeśli chcecie wiedzieć jakieś szczegóły, szczegółowe te, wiesz, jakieś parametry, że nie wiem, tam ma ileś HD i tak dalej, to najlepiej sobie wejść na link poniżej, no nie pod filmem w opisie i tam macie wszystkie informacje, które was będą interesować.
Parametry. I mamy tutaj uchwyt do telefonu grawitacyjny.
To jest fajne, tylko nie mamy wolnego telefonu, musiałbym zajść na górę. Pójdę.
Przynieś.
Nawet ze starego Fiata zrobimy nowe BMW.
Dokładnie.
Oczywiście możemy przykleić cały ten sprzęt albo do szyby, albo do plastiku, który mamy. To Krzyś demonstruje, ale tylko za ten.
Czekaj na ten moment.
Chwileczkę. Można tu sobie to wszystko dokręcić, wiadomo, poustawiać przód, tył.
I jak chcemy przechować telefon, to po prostu...
I on się sam tam tutaj nam zaciska. Widzicie? Nie ma szans, że on się, wiecie, podczas drgań, dziur w końcu wypadnie.
Ja mam tylko jeden minus do tego. Jeden mały minus, który mnie osobiście drażni, że nie da się bokiem.
Ja nawet wiem jaki.
Ja lubię, jak nie wiem, mam nawigację, to lubię sobie ją bokiem, żeby mieć szerszy, ale bokiem się nie da wsadzić do tego.
Żeby mieć szersze, a tutaj to nie zadziała.
Jeśli większość czasu trzymacie telefon pionowo, to jest to mega fajny gadżet do samochodu.
Musi być tylko tak. O wiele lepszy niż te wszystkie takie sprzączki, które trzeba tak mocno rozciągnąć, żeby wcisnąć.
Tak, tak, to jest lepsze.
Jeszcze na przy okazji naciska na głośność, wyłącznik.
Aha, tutaj nie ma tego problemu. Ona fajnie chwyta, naprawdę dobrze trzyma.
I to trafia razem z kamerą do najlepszego komentarza. I to jest hit tego odcinka i hit dla każdego z Was. Mi Box.
Mi Box, tak?
Może część z Was wie, co to jest.
Mhm.
Dla tych, którzy nie wiedzą.
To jest zrobienie z telewizora takiego Smart TV, tak?
Tak, nawet ze starych tych
Nawet ze starych, no. Nie musisz mieć jakiegoś tam... Ważne, żeby HDMI wchodziło, bo to po HDMI działa tylko chyba.
I on nie musiał być na Androidzie, ten telewizor.
Nie, nie musi być na niczym.
Musi mieć tylko wejście HDMI.
Kupiliśmy sobie telewizor jakiś czas temu i on od razu się nam przedawnił, od razu producent przestał go wspierać i mamy na nim starego Androida 4, to jest...
Tak. Nie skończyliśmy spłacać rat, a on już nie był wspierany, więc było nam przykro.
Więc przestało...
Z czego to jest?
Filip.
Philipsie, było nam przykro.
To było bardzo brzydkie zagranie. Żadnych aktualizacji, niczego nie było już później. Wyłączyli.
Mieliśmy pierwszy telewizor, który reagował na głos. Przez 2 miesiące. Bo nam przestali to wspierać, wyłączyli nam wszystkie funkcje.
Dokładnie.
Ciule.
Wszystko powyłączali i była istna masakra, żeby cokolwiek na ten telewizor wgrać, mimo że telewizor miał Androida.
Tak.
Tragedia. No to, żeby wam powiedzieć, że to jest zajebiste.
Jest to bardzo mały sprzęt, który wygląda naprawdę ładnie. Już, Jezus, delikatnie, żebym nie upuściła.
No, bo to jest nasz...
On ma jak święte kości to. On jakby miał ratować z pożaru to, a mnie, to pierwsze by niósł to. No chyba, żebym sobie to, wiecie, tutaj przykleiła, to wiadomo, by ze mną wyniósł, nie? <laughs>
No od razu! Mega...
Mała skrzynka, która robi ze starego telewizora najnowszego Androida. Tutaj możemy zrobić nie tylko z telewizora, ale również z rzutnika, o który bardzo często, tak, z projektora pytacie, możemy zrobić sobie dzięki takiej skrzyneczce kino domowe.
Projektora, no. Mhm.
Dokładnie.
Nie trzeba podpinać laptopa.
Nic nie musicie, tylko podpinacie Mi Boxa. Wszystko, co wam chodzi na komórkach na Androidzie, tutaj jest, łącznie z przeglądarką, jakimiś takimi rzeczami, no nie?
Tak. Dokładnie. Pilot. W pilocie jest coś takiego jak już od razu przycisk do Netflixa. <laughs> Ktoś pomyślał, nie? Ale to, co nam zabrali po 2 miesiącach, czyli możliwość sterowania głosowego.
To jest fajne.
Głosem.
I jest super, że działa to po przycisku. Uruchom aplikację YouTube. To jest najważniejsze, bo cały czas nas nie podsłuchuje pilot, no nie?
Mhm.
Że on oczekuje na to, że ja powiem na komendy, tylko on zaczyna działać dopiero jak go naciśniemy.
Na komendy. Dokładnie.
Naciśniemy i wtedy możemy wydać komendę. Jest to mega, mega fajne.
Mi Box od razu synchronizuje się zarówno z naszym telewizorem, jak i rzutnikiem oraz sprzętem grającym.
Musisz nas zabrać z plaży.
Szkoda, że nie mamy dwóch, bo kupiliśmy jeden na spróbę i nosimy między telewizorem, który jest za nami, a rzutnikiem, który mamy w sypialni.
Tak.
<laughs> Kolejny sprzęt to coś, w czym mój mąż jest absolutnie zakochany. I jest to dalmierz laserowy.
Mega sprzęt, ułatwia mi bardzo dużo, jest, no nie wiem jak go opisać, jeśli używaliście metrówki i potrzebowaliście kogoś, żeby ktoś wam tam stanął, żebyście trzymał, żebyście sobie sprawdzili, jak to jaka to jest odległość i tak dalej, albo chcieliście zmierzyć wysokość do sufitu, to tu wystarczy to położyć, nacisnąć i już mamy tą wysokość zmierzoną.
Trzymał karnisza.
Mierzy też powierzchnię, czyli na przykład jeśli chcemy położyć sobie panele, to on zmierzymy sobie, od razu nam policzy, ile metrów załóżmy mamy tej powierzchni do wyłożenia, ile farby załóżmy, to sobie znaczy ile płytek, wszystko po prostu na metry kwadratowe wam to od razu policzy.
Tak. Ile farby musicie kupić? Ile płytek?
Jeszcze mam możliwość zapamiętywania chyba 4 wymiarów, tak żebyśmy teraz znowu coś zmienili. Nie, chyba 3. O, widzisz, że tu było tak mierzone, tak mierzone, teraz tak. Jest to mega, mega rzecz.
Super. Nie tylko dla fachowców, ale też dla tak po prostu w domu, żeby mieć, bo naprawdę to usprawnia pracę.
Mhm. Poziomica z możliwością wyświetlania tutaj od razu wyniku, tak? Czy mamy prosto, czy nie i tak dalej. Co jest też fajne, my teraz będziemy zabudowywać garderobę, mamy tam skosy, a ta poziomica, dzięki temu, że ją przechylimy, tak?
Tak.
Nie wiem, czy tam widzisz, pokazuje od razu, jaki jest kąt nachylenia, co nam mega ułatwi później docinanie i tak dalej, żeby zobaczyć sobie, w jakim kącie powinniśmy ustawić, załóżmy, piłę.
Mhm. Mamy error, bo Marta wzięła do ręki, już jest error.
Nie, bo przekrzywiła się. A error masz, jak zrobisz takie coś. Czekaj, o teraz, widzisz?
Mhm.
I przechodzimy jeszcze do następnego gadżetu, już ostatni dzisiaj.
I to jest gadżet, który ja bardzo chciałam, ale testujemy go dopiero dziś pierwszy raz z wami na żywo. I to jest gadżet, do którego mój mąż jest nieprzekonany, a wiecie jak to kobieta, baby lubią czasami sobie poprzestawiać meble, nie? No to samo wnętrza jednak tak jakoś tak inaczej wygląda, więc sobie usprzątnę tu wszystko.
Mamy tutaj 4 podkładki jeżdżące na kółeczkach i mamy tutaj lewarek, który ma nam te meble podnieść. Komodę, którą będziemy chcieli przesuwać. I pierwsza rzecz, którą ja widzę, to jeżeli chcemy przesunąć jakikolwiek mebel, to musimy mieć do niego dostęp z 4 stron. Jakby. Okej. Szybko! Daj drugie! Daj drugie! No dobra, dam radę.
Wsadziłaś?
No.
Ale to jest tak wsadzone na pół.
Dobra, idę.
<laughs> Dobra, no.
A co, źle?
No nie wiem, no chyba dobrze.
Okej, to skoro podłożyłam wszystko. No dobra, no mogę nią jechać tam i z powrotem tam. Jak ją wyjechać?
Jeśli chciałabyś wyjechać tu, to musiałabyś inaczej ułożyć, ale to po co jest to?
To tak. No to po co są te kręcące się kółka?
Czekaj, ja spróbuję może.
Jakoś, nie wiem, dopasować. No i teraz jak obróciłam wszystkie te, to mogę nią wyjechać, no nie?
No to spróbuj. Ale nie jedź nad palcami, tylko proszę cię. Ale łatwo idzie.
No łatwo idzie, bez problemu ją przesunąć, nie przesuniesz, tylko ona idzie jak Tetris.
A to spróbuj.
Lewo, prawo. No teraz z nią nie... O! Okej, spadło mi.
Wypadło?
Bo akurat tutaj mamy nóżki. Ale nie idzie to aż tu mi zaraz wypadnie. No jest to spoko.
Ale powinnaś to głębiej włożyć, a się nie da, bo tam są nóżki.
Nie no, też nie możesz, bo jak mi to wpadnie do środka pod spód, to tego nie wyjmę, nie?
Mhm. Przenosimy teraz łóżko. Zobaczymy, czy się uda przenieść Marcie łóżko. Wyżej.
Nie dam rady wyżej.
Nie da się wyżej?
To już jest maks, gdzie mogę podnieść to.
No to...
Co?
Tak, spróbuj.
A, widzisz. A to nawet spoko tu się trzyma. Tak, okej. Pozostaje nam problem ostatniej nogi.
Chodź.
Poradziłam sobie gazetą i notesem. Wystarczyło to podłożyć i dałam radę. A teraz chwila prawdy. Ali, odsuń się.
Uważaj na projektor.
Idź, idź.
Uuu, przesunęłaś.
Gites, teraz tylko muszę to wyjąć.
No, powodzenia.
Bardzo spoko to jest. Jak ktoś robi święta na zasadzie do zajebania jeden krok i myje pod każdym meblem, to to musi mieć.
Myśmy sobie, ja myślałem o tym jeżdżeniu, tak,
Tak, tak, że zmieniam aranżację w ogóle, wiesz, wszędzie gdzie indziej.
tak, że przejeżdżasz, ale to chodzi o odsunięcie mebla, to jest to mega fajne.
Fajne jest to, że można delikatnie odłożyć ten mebel, a nie im pierdzielnąć, no nie?
Mhm.
I nie ma problemu z bolącym kręgosłupem, że szczeli przybitymi palcami, tak.
I palcami przebity, i...
No.
Szczeliło mi coś w krzyżu. Albo coś.
Nie, no jesteś w stanie sama to zrobić i sama odsunąć łóżko.
Tak. To na tyle w tym filmie. Mamy nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Jeżeli chcielibyście takich więcej, to koniecznie podsyłajcie nam też rzeczy, które chcielibyście zobaczyć w takim teście.
Tak, to właśnie posłuchajcie nam je w komentarzach pod tym filmem i w tym momencie my sobie zobaczymy.
Oznaczajcie nas na Instagramie, albo wysyłajcie nam na Instagramie.
Mhm.
Bardzo serdecznie Was zapraszamy do udzielania się również tam. I jeszcze ważna informacja odnośnie rozdania. Osoby, które chcą wziąć udział, to w komentarzu muszą również dodać swój nick Instagram, ponieważ na Instagramie będziemy oznaczać zwycięzcę, więc warto obserwować zarówno profil Krzysia, jak i mój.
To wszystko. Dziękuję wam bardzo i bar.
Barbara, Barbara. <laughs>
Dziękuję wam bardzo i do zobaczenia w następnym odcinku.
Pa! Zostawcie kciuka w górę.